A tak, jaki piękny dzień na Brookhaven R P. Y, przyjechał do mnie kolega z... Z te... Z... Z normalnego... Z Brock... innego Brookhaven. Ale tak. I się bardzo cieszę, więc po niego jadę. Ja już się nie mogę doczekać, jak go spotkam. On powinien być na przystanku jakimś. No dobrze. Chyba go widzę. Ta jest.
Siema.
Hej.
Czekaj, wsiadam już, <laughs> już wsiadam, dobra. Gdzie jedziemy dzisiaj?
Dobra. Nie wiem, miałem jecha- mieliśmy jechać do McDonalda. Więc pojedziemy.
Do McDonalda?
Yes, sir. Do Maka. Więc...
Okej.
Yy, o, tutaj już jest McDonald's. I tutaj już mnie, i tutaj mój dom jest.
Aha, dobra, masz fajnie, na pewno. Dom, a naprzeciwko McDonald's.
Yy, poprosimy, yy, co chcesz?
Y, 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 burgerka, dobra, ja idę do toalety, nie ma mnie.
Dobra, yy, poproszę jednego burgera yy, i jeszcze jednego burger, burgera, znaczy yy, mix chickena yy, chciałbym i no. To tyle. Dobra, piętnaście, siedemnaście, osiemdziesiąt. Dobra, płacę kartą. Dzięki. Zamówienie to jest dwadzieścia trzy.
Okej, okej, dobra, ale dobra. Y, dobra, ja tu siadam sobie. A jeszcze raz muszę iść do toalety.
Co on tam robi?
Ja już jestem.
Dobra, akurat jest nasze zamówienie, więc yy,
No. Okej.
sobie zjem.
Mój burger. Burger.
Burger. Dobra. Yy, dziękujemy. Gdzie mam ostawić tacę? A tutaj, dobra.
Ym, no tak, zostałam, do widzenia.
Dobra, zapraszam cię do mojego domu, więc... Bo jest super, duper, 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 super przepicki.
Ym, ty cały dzień masz, cały dzień masz otwarte drzwi do swojego domu?
Yy, nie, po prostu chciałbym cię zaskoczyć i... O Jezu! O! O! Jak zwykle na dywanie. O. Nie no, żartuję, miałem cię oprowadzić być. O Jezu! O! Za...
O, dobra.
Takie trochę słabe.
Dobra, więc tutaj są...
Od komputera do, do, gram.
Y, więc... Y, chodź. Tutaj jest publiczna łazienka.
<laughs> Czyli dla mnie.
Tutaj jak chcesz może być twój, twój pokój.
O, bardzo fajnie.
A tutaj jest mój pokój. I tutaj jest kogoś strefa, na przykład do, dla zwierząt.
To jest, to jest strefa dla wiewiórek.
No. I tutaj jest moja y, łazienka, tylko ona ma wenty.
Tajną bazę ma. Tu jest twoja tajna baza.
Właśnie. O Jezu! O! O! Ła.
Y,
Co się dzieje? O dobra.
y, dobra, spadłem do łazienki.
O!
Dobra, tutaj y, nie wchodzić, nie, nie wchodzić, widziałem cię.
Ale to, to, to jest moja toaleta.
Ja.
Co to?
No, chciałem.
Dobra. O, o, o! Ale super wylądowałem. Nie no, kurde, wychodź! O.
O.
Dobra. Tu jest chyba balkon. Tak mi się wydaje.
Kaskader. Ym, patrz co się...
<laughs> Ła! Czemu? Ła! Czemu?
Jedziemy.
Y, nie wiem. Y, chyba raczej...
Może...
Dobra, lecimy.
Może gdzieś jedźmy. No.
Ja mam dzisiaj... Miałem dzisiaj pracę, ale... Nie chciałem! Znaczy mam... Y, wziąłem dzisiaj wolne.
A, dobra, a gdzie ty pracujesz?
Dla ciebie. Ojen. O! Dobra, nie wiem. Ale przejechałem na czerwonym. Dobra, może pójdzie, pojedziemy do, do basenu.
A, no może zawsze na basen można. Ja...
A, tak, jest basen. Ojen.
Ym, <laughs> o, o, dobra, ja idę skakać do wody, dobra.
O!
Ja idę,
Ale to jest fajnie. O.
ja idę skakać.
O, pływam. Ojen, nie mogę.
Uwaga, skaczę. To na ratunku.
Ojen. Ej, co się dzieje? Ile bąbelków? Ej, wszystko jest okej?
No, ledwo, ledwo. Nie umiem pływać.
O!
No dobrze, ja muszę skoczyć do toalety.
Co jest z tymi toaletami u niego? Dobra, teraz moja kolej. Jit! O! O!
Ale jestem, dobra, musiałem iść na chwilę.
Dobra. Y.
Czemu, czemu mnie folują? O!
Yy, coś się... O, dobra jest.
Dobra, nie wiem, co się dzieje.
Yy, w ogóle ja tutaj jechałem na trochę długo i będę musiał sobie pracę jakąś chyba znaleźć.
Dobra. No, raczej ta, bo... Znaczy, możesz u mnie mieszkać, ale nie będziesz...
Nie da rady. No, no tak, ale muszę,
Ej, dobra, jestem tutaj.
muszę coś zarobić.
O! Y, będziesz mógł mieszkać u mnie, ale... O!
Ale muszę coś zarobić. Więc...
O, tak.
O, ale bomba fajna.
Co się stało?
O, ja...
Ile bąbelków?
Ups.
Ej, no, gościu! Dobra. To by było... To jest super basen. Zawsze jest basen i będzie basen.
My jeszcze musimy powoli zwijać stąd, bo musimy znaleźć pracę, trzeba o tym pamiętać.
No pamiętam, pamiętam. Chyba, dobra, jeszcze pobędziemy chwilę. O!
No dobra, to ja sobie trochę odpocznę.
Ej, no to, no to pocznij. O, dobra.
Odpocznę.
No to zaraz się widzimy, widzowie, tylko się przebierzemy.
Yy,
O, tak, dobra. Mamy Lamborghini. Dobra, nie wiem skąd to mam, ale to jest chyba jednoosobowy.
ym, no tak. Ro- kupiłeś auto, i do którego nie mogę wejść. To ja pojadę autobusem, to widzimy się w twoim domu.
Dobra. Dobra, odzyskałem suwa, był tutaj. Odwiózł się mój suwik.
<laughs> Odholowali nam słowa, bo stał na y, złym parkingu.
No właśnie. Więc odholowali nam i musimy ci w końcu znaleźć pracę. Jezu. Dobra. Dobra, gdzie chciałbyś y, pracować?
No tak. Y, No nie wiem, gdzieś, umie- no nie wiem, znajdź mi coś po prostu.
Dobra, poszukamy na internecie. Lecimy do domu.
Y, Czekaj, czekaj, ja muszę gdzieś iść.
O, ała. Dobra. Szukam. Ej, dobra, znalazłem jakąś pracę. Raczej będzie dobra.
Dobra, to
Dobra, klikam w nią.
o, opowiem. Coś znajdzie.
Dobra, znajdę opłacalną. Mówię ci, będziesz bogaty.
Ej, dobra, znalazłem pracę, która ma y, y, wypłatę przez miesiąc cztery i pół tysiąca złotych. To jest bardzo opłacalne. I... Y, o Jezu! O! <laughs> Dobra, idziemy. No, już jesteśmy.
Dobra.
Znalazłem ci za super pracę.
Mnie tam zostaw i, i, i ogarniaj tam sobie co chcesz ten, a później po mnie przyjedziesz. Zadzwonię do ciebie.
Dobra. Tylko zaparkujemy tu. I proszę bardzo, jesteśmy.
No, ale co to za praca?
O kurde.
Dobrze.
Dobra. Lecimy. A tak. Praca jak praca. Kurde, no nie wiem, czy nie wiecie, ale... Y, mój tramwaj, który miał, miałem jechać, był zablokowany. Czyli nie można do niego wyjść. Powiedziałem wszystko, ale nic się nie stało, więc wkurzyłem się i będę jechał na taksówkarza. Ale muszę pojechać tramwajem, więc on tu już jedzie, więc super. Yy, no i wsiadamy. Dobra, ile tłumu, dobra.
I tu ja pracuję.
Ja, ja muszę sprawdzić. O. Dobra, jedziemy. Zaraz, kto tym kieruje właśnie? Yy, dobra, ja tutaj muszę iść odebrać Igora, bo yy, tak. O Jezu! O! O, wow. Ja nie mogę. Co się stało? Dobra. Budafiki. Nie wiem. Seriously. Dobra. Zaraz co? On za- znalazł... On ukradł mi pracę, no o! <laughs> Zawsze, no. Dobra, już nieważne.
No,
Ciekawe, jakim tramwajem będzie jechał. Mam nadzieję, że nie tamtym. Oj, proszę bardzo. Zaraz, kto siedzi na...
nie wiem. <laughs> No, cześć, cześć.
Serio?
<laughs>
Nie, wchodzę do ciebie! Coś ty zrobił! Coś ty zrobił!
No, przyjechałem i wypłaciłem sobie sto dolarów.
Nie, aż mi rączki świerzbią na ciebie, wiesz? Aż mnie w- tak wkurzyłeś, że kurde nie wiem. Dobra.
Ym, czekaj, czekaj chwilę. Chciałem zadzwonić do kolegi, tak.
Tak, tak. Tak.
Siadasz?
No kurde, na końcowym. Albo nie, tutaj wysiadam, bo tutaj jest moje auto i ci, nie wiem, idę na taksówkarza przez ciebie. Aj tam, z tym Igorem. Dobra, tutaj muszę, muszę zawrócić, bo będę tam musiał. Kurde, głupi tram. Dobra, lecimy tędy.
Końcowa, dobra.
Dzień dobry. Dzień dobry, to państwa mia- miałem po- podwieźć? Tak. I to raz. No dobra, wsiadajcie. Pięknie, proszę bardzo wysiadać. To będzie piętnaście złotych. Dobrze, dziękuję, do widzenia. Do widzenia. Pierwsze, pierwszy ten zaliczą. O jeny, wjechałem w przystanek. Kolejny, no kurde, tramwaj. Kolejny jest tutaj, dzień dobry. Dzień dobry. Chciałem podwózkę do y, rakiety. No dobra. Jedziemy do rakiety. Proszę bardzo, tutaj stalowa. Yy, tutaj już jest rakieta. I no. Dziękuję, do widzenia. I tutaj mam kolejne zadanie. Czyli gdzieś tutaj. O tutaj. Yy, dzień dobry. Dzień dobry. Chciałbym yy, podjechać do yy, basenu. Dobrze, dobrze. Więc jedziemy. Nie no, kurde, tramwaj. Wywalam ten tramwaj, wyprzedzam. I tutaj. Dobra, lecimy. Niech pan się trzyma, bo wyskacze. O, o. To już tutaj. Dziękuję. Dobra, kolej. Igor Gaming do mnie zadzwonił, więc... I on skończył.
No.
Lecimy. Podwieź go. No siema.
Siema, dobra, do, do domku.
Wiem, wiem. Ja też skończyłem dzisiaj pracę akurat.
Do mojej sypialni.
O tak. Dywan! O! Za, jak za, jak zwykle. Kurde, mam pie, pierwsze sto dolarków. Essa. No, co się stało?
No, wiem, no, potknąłem się na schodach, dobra. Gdzie, gdzie jest moja sypialnia? O, tu chyba, dobra.
No, tutaj. Ała, co się... O, dobra.
O, ja bardzo fajnie śpię.
Dobra, ja idę, ja idę na saunę. Yy, tak, mam saunę, czyli tutaj. O!
O, a, jak, jak fajnie.
A, to nie jest...
A, jak tam ci się podoba?
No bardzo fajnie. Zarobiłem s- dzisiaj dużo dolarków.
Ja mam pierwsze sto, więc jest na razie dobrze. Więc to na tyle z tego odcinka, widzę.
Ja mam już dużo
Y, tak.
money.
To tutaj nadal jest. I powiedz, powiedz mi tylko tyle, czemu zamordowałeś moich kolegów? Co to ma być?
Ym, O! Twoja koleżanka. Ja, ja lecę, pa.
Ja nie mogę.